Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak przejść do opcji Fastboot w telefonie Motorola Edge 50 Ultra. Na początku musimy wyłączyć telefon za pomocą przycisku zasilania oraz podgłaśniania telefonu. Naciskamy te przyciski w tym samym momencie, a następnie naciskamy opcję wyłącz. Gdy telefon się wyłączy, uruchamiamy go z powrotem za pomocą przycisków zasilania oraz ściszania telefonu. Przytrzymujemy te przyciski, puszczamy, jak telefon się włączy. Teraz za pomocą przycisku ściszania przechodzimy do opcji Recovery Mode i zatwierdzamy przyciskiem zasilania. Gdy pojawi nam się znaczek Androida, przytrzymujemy przycisk zasilania i naciskamy przycisk podgłaśniania telefonu. Teraz przechodzimy do opcji Enter Fastboot. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.